Siemanko, dziś wam pokażę, co tutaj w pokoiku mam pod lampami. Takie różne. Przepraszam, bo mi ktoś wychodzi.
Bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma, buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga, şehrimin delisi. Olay büyük kardeş, mevzu kendisi. Plaka 01, korkumuz tinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı, bana versene borç. Olmaz ramı valla, malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyor.
Kończymy filmik dalej. Tu mam taki pokoik, co sobie roślinki w cieple trzymam. I tu na przykład taki ventricosum jest. Ostatnia sztuka, słabiej troszeczkę rosł. Ale tutaj powoli sobie rośnie. Tu też mamy te anginki tak zwane. Trzy sztuki też. Czermoje. Kawa. Tutaj kolokazja. Tutaj dracena. Tutaj że śmietnikowa. Ale odratowałem i wypuściła. Koleusów trochę. Tam w rogu ananas. I tutaj mam też taką fajną. Proszę bardzo. Celokazja gigantea. A i tutaj są jeszcze datury. No i tutaj są z rozdzielania te Grand Nine. I tam jeszcze w sumie mam walutinki. I tutaj. Także tak to wygląda. Zamykam terrarium. Cześć. Jakie cześć? Zapomniałem. I dziękuję wszystkim za bicie 100 subskrypcji. Myślę, że na wiosnę zrobi się jakiś konkursik. Także do zobaczenia. Dzięki za lajki. Hej.